Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm.pl. Jestem u pana Ryszarda w Poznaniu. <laughs> Witamy tutaj.
Dzień dobry.
I tutaj te palmy, proszę zobaczyć, to nie są małe trachykarpusy, bo one mają pewnie z 4,5 metra, nie?
3,60 do pnia, sam pień 3 metry 60 centymetrów.
Sam pień. I liście z metr.
Plus liście metr.
Albo więcej, no to może być prawie 5 metrów.
Tak, tak. No będzie tak, będzie około 4, prawie 4,5-5 metrów.
Przed chwilą tu dochodziliśmy po korespondencji, po zdjęciach, kiedy one były kupowane i wyszło nam, że w 2019 roku, czyli minęło 5 lat.
Także tak. Minęło w lipcu.
19, 20, 21, 22, 23, 26. Bo 2000 cały 19, 20, 21, 2, 3, 4.
Czwarty, no tak. No.
5, 6, 6 zim. Proszę zobaczyć, jak one wyglądają. Zaraz przemienimy kamerę, żeby to pokazać. Proszę bardzo, niech pan stanie przy niej.
A.
O, <laughs> ja się muszę jak daleko odsunąć, żeby to było widać. No nie, no 5 metrów ma spokojnie. 5 metrów ma spokojnie. Niech pan powie, jak pan ją zabezpiecza. Jak pan sobie radzi. Samemu?
Tak samemu.
Wszystko samemu, naprawdę?
Ja samemu to robię. Żona mi tam pomoże, coś podaje. Wynajmuję rusztowanie takie aluminiowe i sobie wchodzę i przygotuję się wcześniej.
Mhm.
Oczywiście dół owijam wcześniej i tak dalej.
Mhm.
I ja jak na razie radzę sobie sam.
To jest niewiarygodne. Taką dużą palmę okrywa pan samemu. To ja u siebie kolegę zawsze biorę.
Tak. To znaczy czasami mi tam pomoże wnuk czy syn, ale generalnie najlepiej mi się samemu, bo wtedy powoli sobie robię i rozkładam tą pracę na dłużej, ale spoko.
Mhm. Ale to właśnie najważniejsze jest, że się da samemu.
Da się samemu.
Bo ludzie mają palmę 2 razy mniejszą i mówią, nie, to problem, to się nie da.
Dobrze, to kwestia doświadczenia.
A no pewnie.
Teraz już wiem mniej więcej, jak opanować te liście, żeby je związać, żeby nałożyć pierwszy ten worek, właśnie tą pierwszą włókninę.
Mhm.
Także, ale wszystko można opanować.
Czyli teraz już jest szybko. Pierwszy rok było gorzej pewnie, co?
No pierwszy, drugi, no teraz w tym roku, no mówię, tylko muszę, po prostu nie można czekać, aż przyjdzie mróz, bo wtedy te liście już są sztywne i jest trudniej, prawda?
Mhm.
Trochę trzeba kilka dni wcześniej analizować, patrzeć, jakie są prognozy i wcześniej, także nie jest.
Ale w tym roku nas, w zeszłym zaskoczyła nas ta zima, nie?
No w listopadzie, no niesamowite to było.
Ten listopad.
No nas zaskoczyła i dlatego no, tymi troszkę pomarzła końcówki. Tutaj, tam.
Ale wygląda dobrze. U mnie było minus 15 stopni wtedy, a u pana ile było? Kojarzy pan? To był ten mróz taki duży?
Ja nie wiem, czy było gdzieś 12, 13, minus, poniżej 10 było, ale...
Mhm. I mówił pan, że była jakaś awaria, tak? Czy coś, że nie grzała?
Tak, no, mi się właśnie sterownik uszkodził i z 4-5 dni w ogóle nie było grzania przy takim mrozie i te końcówki mi trochę zmarzły.
Przy takim mrozie.
No ale opanowałem sytuację.
No ale zobaczcie, jak widać palma rośnie. Ona wcale pomimo takiego mrozu nie umarła.
Tak, tak, no ma te pióra W tym roku można stąd zobaczyć, że ładnie.
Tak. Teraz już jest dosyć ciemno, to znaczy to muszę się odsunąć, żeby to wszystko <laughs> było widać. Ale... O, teraz lepiej widać, bo słońce, znaczy nie jest jeszcze tak ciemno. Czyli miała około minus 13 stopni i to trwało kilka dni.
I kilka dni, tak.
Ale zawinięta była we włókninę, tak?
Dokładnie była zawinięta, tylko nie była grzana, bo tak, no oczywiście.
Tylko nie była grzana. I ile ona urosła przez te 5 lat? Tego pnia.
A to i nie będę strzelał, bo samego no, pnia metr, ponad metr, na pewno ponad metr, <clears throat> ponad metr.
Z metr na pewno, nie? Ponad metr pnia urosła w 5 lat. Ale to nie jest jedyna palma, nie? Przechodzimy. Ha, idziemy dalej.
Tak, mamy druga i troszkę inna, niższa.
Tamta druga jest niższa?
Tak, ta jest niższa. Ta ma pnia 2,80 m.
Ale ona jak przyjechała, była niższa od razu?
Tak, tak, tak.
Czyli jedna była wyższa, druga była niższa.
Jedna była wyższa, druga była niższa i ta jest, no, i ta jest inna, taka rozłożysta bardziej.
Bo ja już nawet nie pamiętam. Ła, ile ta ma liści. Mhm. No ona też rośnie z drugiej strony domu, nie? To tutaj jest bardziej zacisznie.
Tam, tak, tamta jest, no, wiatr jednak, a tu jest zaciszona, także lepsze warunki ma.
Lepsze warunki. I tutaj nie było żadnego problemu.
Tak. Nie, nie było.
Patrzcie. Piękna palma. Pod nią niech pan stanie, zobaczymy. <laughs> Ale fajnie to wygląda. Proszę, ja aż się odsunę do samego końca, żeby było widać całość. O. To jest Trachycarpus fortunei, najlepsza palma do polskiego ogrodu i ona minus 12 stopni wytrzymuje. Tamta, jak widać, wytrzymała. Liście trochę dostały, ale palma żyje i nic jej nie jest.
Tak, żyje, żyje i cieszy oko.
Cieszy oko, nie? A to skąd był ten pomysł, żeby mieć palmy? Skąd się zrodził?
Kora, Kornelia.
A, córka, synowa.
Bo mojej żonie, moja żona uwielbia palmy. Jej się podobają. Jak jedziemy gdzieś na południe, to palmy, palmy. No i Kornelia wpadła na pomysł, że państwo macie,
Dobrze, sprzedaję.
sprzedajecie i nam to sprawili taką niespodziankę. Przyjechała, a później przyjechała druga.
Ale wy wiedzieliście, że będzie taka niespodzianka? Czy to było zaskoczenie takie zupełne?
Zaskoczenie.
<laughs> Ale numer.
Pierwsza była, druga już wiedzieliśmy, ale pierwsza była zaskoczenie, całkowite zaskoczenie.
Radocha była?
No nie, no tak trochę było to przeżycie, bo nie spotykamy oprócz Warszawy sztucznej palmy
Tak.
to nie spotykamy tutaj palmy.
A ludzie niektórzy myślą, że ta w Warszawie jest prawdziwa.
Niech mi pan wierzy.
I było tak, że tu też pytali, czy to jest na pewno żywa palma.
No właśnie.
Tak.
A jak ludzie, bo tu jesteśmy blisko ulicy, czy ludzie jacyś sąsiedzi zaglądają, czy ktoś, bo tu raczej mały ruch jest, nie? Bo, ale na początku się
No, rowerami ludzie spacerują i tak dalej, także no, wie pan, ludzie się zatrzymują, no ale no nie pytają, nie podchodzą i tak.
dziwili, co? Mhm.
I rzadko ktoś to zapyta, ale tak to no podziwiają, robią zdjęcia, no nie będą pytać. Tak.
Fajnie, zobaczcie.
Jest, atrakcja jest.
Ta palma ma 5,280, tamta ma 3,60.
60.
To wygląda tutaj w Poznaniu, naprawdę fajnie, że przyjechałem. Przywiozłem panu Ryszardowi kabel, termostat, nawóz, bo od razu byłem w Poznaniu, to mówię, co będę wysyłał, jak tu podjadę, to od razu przy okazji się spotkamy i coś sobie nagramy, tak?
No właśnie, no właśnie.
A znamy się też już od lat, można powiedzieć, chyba 20.
No, a znamy się już
Jak tu pierwszy raz byłem ze swoim synem.
tak około 20 jeszcze mieszkaliśmy
Przy torach.
przy torach w Szeregowcu.
Tak.
Tak jest, zgadza się, zgadza się.
Pamiętam tamte czasy, 20 lat.
No to już będzie 20 albo, no nie, około 20 powiedzmy będzie. No tak, no jak, no dobrze, no jak syn ma już 23, a on wtedy miał około 5 lat, no 18 lat.
Około 20 lat. Mój syn ma 23. Jak miał, tak, on jak był tu na zabiegu, to on miał rok. Rok miał. Roczek miał. To 22 lata minęły.
Aha, a faktycznie, tak, no to już no, czas ucieka, czas leci.
Ja dziękuję. Patrzcie, czas tak leci, że nawet po prostu zapominamy, jak to jest. Kurczę, niesamowite. Słuchajcie, jak wam się podobał nasz film i te palmy, które tu rosną, to zasubskrybujcie kanał, dajcie łapę w górę i napiszcie w komentarzu, jak wam się te palmy tutaj podobają w Poznaniu. Jak ktoś chce, to oczywiście może sobie zarezerwować, może sobie taką kupić na wiosnę, bo frajda jest niesamowita, <laughs> tak jak widać, uśmiech na twarzy nie schodzi i to jest radość. To jest fajne, że można sobie sprawiać takie małe przyjemności, nie?
Tak.
Wspaniała rzecz. Pamiętajcie, że zapalmiamy Polskę z bestpalm.pl. Trzymajcie się, cześć!